Jest Cartman. Kilersko! W porzo! W porzo! Braza!
Dostojewski twierdził, że są w życiu granice, które niebezpiecznie jest przekraczać, bo później nie da się już za nich wrócić. Jestem prawie pewien, że chodziło mu o granicę polsko-brytyjską. Tam jest zupełnie inna mentalność, że ci wiesz, że ci ludzie są jacyś tacy inni, jacyś tacy, wiesz, że bardziej otwarci, że nie oceniają, że to jest
No to stary, jedziemy.
W Anglii nigdy nie ufać żadnemu Polakowi.
Bądź miły i się uśmiechaj. Albo się nie uśmiechaj. Miałem pierwszy raz postawić nogę na angielskiej ziemi.
Dzwoń, dzwoń, dzwoń.
Emigracja XD. W sobotę i niedzielę o 22 w Comedy Central.
Warto zażywać lek Ibuvit D3 i zimą, i wiosną, i latem też. Bo słońce w pomieszczeniach nie zadziała.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Pośpiesz się!
Czekaj, to nie takie proste.
Proste. Płacisz i przy okazji oszczędzasz.
Od każdej transakcji automatycznie odkładam 2 złote.
W PKO Banku Polskim twoje potrzeby są na pierwszym planie, bo oszczędzasz przy okazji.
Pyralgii i na skurczowe bóle brzucha. I na bóle pleców. I na bóle głowy. Pyralgii na silne bóle.
I na mnie zadziałała.
Pyralgina numer 1 w badaniach klinicznych u osób z silnym bólem.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Pyralgina numer 1 na silny ból. Teraz nowość. Pyralgina Max z maksymalną dawką najsilniejszej substancji przeciwbólowej.
Polacy są zdolni do rzeczy wybitnych. Najlepszy kotlet świata? Schabowy. Wyszkolić najlepszą jednostkę specjalną na świecie? Tak jest. A jak zabraliśmy się za oranżadę bez cukru, to wyszła oranżada Helena zero cukru. Wybitna bez cukru.
Pewni swego. Wszystko robią po swojemu. Wybierają pożyczkę, którą spłacają kiedy i w jaki sposób chcą.
No właśnie.
Mogę dopasować ratę do siebie. Dzięki temu urządzają swój świat tak, jak chcą. Weź pożyczkę w Alior Banku i spłacaj ją elastycznie.
Rzeczywista roczna stopa oprocentowania 9,38%. Alior Bank.
Z Vision Express zyskujesz opiekę nad wzrokiem w każdej chwili.
Wybierz pakiet Vision Care Plus, a w nim okulary ze zniżką, wymianę soczewek i okularów, badania wzroku bez limitu i wiele innych. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Wilkinson Sword zna się na ostrzach jak kto. Nasze ostrza są tak dobre, że chcesz się nimi golić bez końca. Wilkinson Sword. Mistrzowie ostrzy. Zapomnij o wrażliwej skórze. Wypróbuj Extreme 3.
Przy ulicy Finansowej mieszkają Planowscy, Ania I Kacper, którzy jak 4,5 miliona Polaków wybrali kartę kredytową lub pożyczkę z pomocą doradcy lub na provident.pl. Provident. Jest dobrze.
No ale jak powiedzieć, że mamy serwis części, łańcuchy, prowadnice? To wszystko, to się nie zmieści do reklamy.
Spokojnie, nowy. Oni wiedzą.
Wiedzą?
Wszyscy wiedzą, że wiosną kwitną sztilowe okazje. Dlatego kosiarkę systemu AK w komplecie z dwoma akumulatorami i ładowarką teraz dostaniesz w sztilowej cenie. A cały asortyment Stihl dostępny jest w 10 ratach RRSO 0%. Sprawdź wiosenne promocje na www.stihl.pl lub u dealerów Stihl.
Determinacja, kreatywność, pasja. A wszystko to z miłości do czekolady. Excellence od Lindt Maître Chocolatier.
My, sąsiedzi, pełni wewnętrznych barier. Jak on miał na imię? Kiedy w końcu parter? I te krzyki za ścianą. Czy to był śmiech? Te ściany są cienkie. Dystans między nami już nie. Pieski jakoś bardziej zbratane. My milczymy, bez pomysłu co dalej. A gdyby bariery były jak bariery balkonu, że można za nie wyjrzeć i pomachać komuś. No bo skąd płynie dobra energia sąsiedzka? Uśmiechnij się do kogoś, kogo nie znasz. Stwórzmy wspólnie lepsze sąsiedztwo.
Program Magenta Moments od T-Mobile to największy wybór okazji, które pomogą Wam być bliżej.
Dołączasz?
Jaka kiełbaska.
Z Lidla.
Świeże warzywa.
Z Lidla.
Pieczywko.
Też z Lidla.
Pewnie wydał majątek.
Wcale nie.
A skąd ty to wszystko wiesz?
Bo go sama kasowałam.
Od środy z kuponem Lidl Plus. Banany luzem 50% taniej, 3,49 za kilogram. Karkówka wieprzowa w marynacie 20 zł taniej, 9,99 za kilogram. Tylko w środę masło z polskiej mleczarni Mlekowita 82%. Tylko 4,49 za opakowanie przy zakupie trzech.
Zakupy robię w Lidlu. Są tacy, którzy patrzą i tacy, którzy widzą.
Jedni widzieli we mnie szaleńca, inni geniusza, a ING przedsiębiorcę.
Na starcie zawsze pomaga ci księgowa i ekspert na wideo. ING, twój asystent w zakładaniu firmy.
Codzienna, biurowa rutyna. I tak przez 8 godzin? Ale nie w Kropliczance.
Kropliczanka, welcome to.
Totalne biurowe szaleństwo z TheOffice.pl. Od poniedziałku do piątku o 22:30 w Comedy Central.
17:15. Co ja tu jeszcze robię? A.
Miłość to trudna gra. Gdy myślisz, że jest dobrze,
Spokojnie, nie pozwolę ci odejść.
Zaczyna się passa zła.
Tu jesteś.
Ale z każdej sytuacji jest jakieś wyjście.
Poszukaj sobie jakiejś miłej Polki. Ekskomuniści są wiecznie na pale.
2,5 od poniedziałku do piątku o 8:10 w Comedy Central.